Dzień dobry. Dzisiaj nauczymy się, na jakiej bazie danych może pracować program iBiznes. Aby dowiedzieć się, na jakiej bazie pracuje, klikamy System, wybierz bazę danych. Otwiera się okno, wybór bazy danych. Na przykład. Zakładka mówi nam, na jakiej możemy pracować. Są trzy możliwości: praca jednostanowiskowa, baza danych najprostsza, klikowa, nie wymagająca żadnej instalacji, żadnej znajomości od państwa sieci, niczego. Od razu pracuje. Oczywiście taka baza nie może być za duża. Po paru latach warto przejść na serwery S Q L-owe. Tutaj widzą Państwo miejsce, w którym znajduje się ta baza. Niczego więcej nie wymaga, od razu pracuje, jest fajnie. Druga możliwość, jeżeli chcemy pracować z wielu stanowisk, możemy skorzystać z możliwości pracy w sieci lokalnej. Potrzebny do tego już będzie serwer S Q L, najlepiej Microsoftu lub MySQL. Potrzebny do tego już będzie serwer S Q L, najlepiej Microsoftu lub MySQL. Wybierając pracę w sieci lokalnej, wskazujemy, gdzie znajduje się serwer, wskazujemy nazwę bazy, użytkownika i hasło.
Oczywiście taki serwer wcześniej musimy zainstalować. Są dostępne instalacje darmowe na stronach Microsoftu lub MySQL. Praca w sieci lokalnej odbywa się w ramach jednego środowiska Wi-Fi. Zazwyczaj w jednym budynku. Służy to prostym grupom, które pracują w jednej lokalizacji. Trzecia możliwość – praca przez internet. Nie jesteśmy ograniczeni żadną odległością. Serwer znajduje się gdzieś pod górami Harzu. Aby połączyć się z taką bazą, wybieramy rodzaj serwera. Preferowany jest MySQL. Podajemy adres tego serwera, w tym przypadku na przykład nasz. Port, nazwę bazy oczywiście, użytkownika i hasło dostępu do tej bazy. Musimy określić kodowanie znaków. Preferowane jest U T F osiem. Praca przez internet pozwala na pracę z dowolnego miejsca, pozwala na dostęp przez telefon do programu i na wiele możliwości, które dajemy, czyli na przykład dostęp do pakowacza, do różnych usług internetowych, co będzie w następnych filmach. Dziękuję.